Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest profesor Irena Walecka, kierownik Kliniki Dermatologii CMKP w Centralnym Szpitalu Klinicznym w Warszawie, konsultant wojewódzki do spraw dermatologii i wenerologii województwa mazowieckiego. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
Pani profesor, atopowe zapalenie skóry jest coś takiego, no ale myślę, że mało kto wie, co to jest.
Znaczy, atopowe zapalenie skóry to jest inaczej wyprysk atopowy, bo też często tak się mówi. To jest jedna właściwie z najczęściej występujących chorób skóry, gdyż dotyczy mniej więcej od 10 do 20% dzieci i około 2 do 5% dorosłych. To jest choroba przewlekła, zapalna, ma nawrotowy przebieg, często jej towarzyszy świąd. Podstawą w ogóle choroby jest nadmierna suchość skóry, zmiany wypryskowe, pogrubienie naskórka, lichenizacja. Początek choroby niestety, ale jest w okresie wczesnego dzieciństwa. To, co jest może dobre, to ustępuje u około 40 do 80% przed 5. rokiem życia. Natomiast mniej więcej do 15 roku życia praktycznie ustępuje prawie 60 do 90%, że tak powiem, u 90% dzieci ta choroba ustępuje. Oczywiście choroba musi być nadzorowana, musi być leczona. I jeżeli patrzymy na lokalizację choroby na przykład u dziecka, u młodzieży, u osoby dorosłej, to jest ona zupełnie, zupełnie inna. Inaczej przebiega AZS dziecięcy, inaczej młodzieńczy, inaczej osób dorosłych. No to, co łączy te wszystkie jak gdyby osoby, to na pewno jest ciągłe drapanie się, w związku z czym często z powodu tego ciągłego drapania pacjenci mają przeczosy na skórze, nadkażenia, takie zliszajcowacenia, pogrubienie naskórka. No generalnie jest to choroba, która mocno stygmatyzuje, dlatego że widać, plus jeszcze widać zachowanie tych pacjentów. No w związku z czym no jest to choroba, która tak naprawdę bardzo przeszkadza w życiu i no, stygmatyzuje pacjenci niestety, ale mają i objawy z obniżonego nastroju, i objawy depresji, i myśli samobójczej, i niestety również próby samobójcze.
No właśnie, dlaczego? Bo to jest choroba, której nie można wyleczyć, a leczenie wygląda tak, że wtedy, kiedy bierze się leki, to pacjent czuje się dobrze, ale niejednokrotnie po odstawieniu leków choroba wraca, a czasami nasila się.
Znaczy tak, to jest choroba, poza tymi przypadkami, o których powiedziałam, że u części pacjentów ta choroba gdzieś tam ustępuje, to niestety, ale to jest choroba, z którą pacjenci się zmagają całe życie. W związku z czym tutaj całe życie muszą pamiętać o emolientowaniu, czy używaniu nawilżania i w przypadkach cięższych, jeżeli mamy AZS o nasileniu umiarkowanym do ciężkiego, to tutaj niestety, ale jest bezwzględnie wymagane leczenie.
A jak wygląda diagnozowanie tej choroby?
Znaczy generalnie, jeżeli chodzi o diagnostykę, no to przede wszystkim jest bardzo istotny wywiad, prawda? Bo tutaj w ogóle w samej etiopatogenezie mają udział zarówno czynniki genetyczne, prawda, immunologiczne, jak i środowiskowe. W związku z czym, no po pierwsze pytamy, czy ktoś z rodziców miał atopowe zapalenie skóry. Z reguły pytamy rodzica wywiad, bo to jest dziecko. Pytamy, jakie to było. Bo to jest taka choroba z grupy chorób atopowych, prawda, tak jak dychawica oskrzelowa czy katar sienny. W związku z czym o te wszystkie choroby pytamy.
Oczywiście pytamy o środowisko, czy na przykład jest środowisko przebywa w środowisku, gdzie osoby palą, prawda, bo to jest też dosyć istotne. I oczywiście takim podłożem tej choroby jest tak naprawdę uszkodzenie bariery naskórkowej, więc jeżeli oglądamy klinicznie, to widać od razu te wszystkie cechy charakterystyczne, o których powiedziałam, czyli właśnie tą suchość skóry, ten nadmierny wyprysk, tą lichenizację. Plus do tego mamy takie cechy, główne kryteria kliniczne, to się nazywają kryteria Hanifina i Rajki. Tak nam przeglądając te kryteria, czyli nawracający świąd, suchość skóry, występowanie choroby w rodzinie, to takie główne, większe kryteria, plus jeszcze dodatkowo dużo różnych innych kryteriów, tam jakieś typu rybia łuska, czy inne, to po prostu na tej podstawie diagnozujemy, czyli właściwie na podstawie wywiadu i badania klinicznego, czyli to, co oglądamy, jesteśmy w stanie postawić rozpoznanie. To nie jest jakaś choroba, którą jest trudno zdiagnozować.
Wspomniała Pani tutaj o tym, że ta skóra wtedy, kiedy jest drapana, to dochodzi do uszkodzenia tej bariery ochronnej. A co ma wpływ jeszcze na uszkodzenie tej bariery ochronnej w codziennym życiu? Jakieś...
Znaczy, powiedzmy sobie jedną rzecz, że niestety, ale uszkodzenie bariery naskórkowej jest cechą tej choroby i to nie uszkadza się wskutek drapania, to się tylko pogłębia jak gdyby to uszkodzenie. Natomiast generalnie te osoby, to można sobie wyobrazić, jak mamy mur z cegieł, gdzie wszystkie cegły są bardzo dobrze spoiwem do siebie przylepione, prawda? W związku z czym nic przez to nie przenika. Natomiast niestety w skórze właśnie atopowej te wszystkie jak gdyby cegiełki są rozjechane i to spoiwo jest złej jakości, takie, że tak powiem, że wszystko przenika. W związku z czym podstawą choroby jest to, że większość antygenów przenika jak gdyby przez skórę i powoduje występowanie stanu zapalnego, powoduje reakcję autoimmunologiczną. Niestety, oczywiście to zależy od tego, w jakim wieku, prawda? Dlatego, że około 70% dzieci, tych najmłodszych, to głównie jest alergia pokarmowa, natomiast dotyczy mleka krowiego, jaj, ryb, orzeszków ziemnych, natomiast u dzieci starszych to z reguły są właśnie alergeny powietrzno-pochodne, czyli takie jak kurz, roztocze, sierść zwierząt, pleśnie, pyłki roślin. O, to są jak gdyby takie podstawowe przyczyny właśnie, jak gdyby te alergeny, które sobie niestety przez tą uszkodzoną warstwę naskórkową tam przenikają.
Bo tak, nie jest to alergia, ale jakoś się wiąże z tą alergią.
Generalnie to tak gdyby alergia to jest taki wielki worek, prawda? My mówimy w ogóle o grupie chorób atopowych, czyli atopowe zapalenie skóry, dychawica oskrzelowa, katar sienny. To są choroby z grupy, gdzie alergen wywołuje reakcję powstawania przeciwciał i powoduje start takiej ogólnoustrojowej reakcji zapalnej, bo my mówimy tu o takim przewlekłym, nawrotowym procesie zapalnym, który, tak jak pani słusznie powiedziała na początku, że jak pacjent się leczy, emolientuje, stosuje leki, to jest okej. Natomiast chwilą, gdy pozwolimy jak gdyby na chwilę oddechu, to niestety, ale właśnie w tym czasie ta choroba nawraca. Stąd uważa się, że no niestety, ale tacy pacjenci powinni być leczeni całe życie i z atopowym zapaleniem skóry, i z dychawicą, i z innymi.
To w takim razie jak się żyje takim pacjentom, gdzie na skórze są rany, strupy?
No niestety, ale żyje się zdecydowanie źle, dlatego że ci pacjenci nie mogą normalnie funkcjonować, bo oczywiście my mówimy o różnych nasileniach, prawda, bo mamy Atopowe zapalenie skóry o nasileniu łagodnym, umiarkowanym i ciężkim. I ci pacjenci, co mają nasilenie łagodne, to mają okresowo zaostrzenia, natomiast jeżeli oni stosują emolienty, w skład których wchodzą głównie humektanty, ceramidy, prawda, wszystkie takie silne natłuszczacze, nawilżacze, można tak to można nazwać, to wtedy ci pacjenci w miarę dobrze funkcjonują. Ale niestety, jeżeli mamy do czynienia z atopowym zapaleniem jak gdyby o nasileniu umiarkowanym do ciężkiego, to tutaj niestety, ale pacjenci muszą poza emolientowaniem również stosować leki. To, co jest taką podstawą leczenia, to są głównie glikokortykosterydy stosowane miejscowo. Oczywiście nie można tego stosować bardzo długo. To są inhibitory kalcyneuryny stosowane miejscowo, które już można stosować dłużej, bo glikokortykosterydy miejscowe stosujemy tylko w okresach zaostrzeń na krótko. Później przechodzimy już na inhibitory kalcyneuryny. Natomiast jeżeli są duże nasilenie zmian, to jak najbardziej bardzo w krótkich dawkach daje się glikokortykosterydy ogólnie. Stosowana jest cyklosporyna, stosowane są naświetlania, czyli UVB 311 u dzieci, u osób dorosłych można stosować PUWę. No plus do tego jak najbardziej wskazane by było, zwłaszcza w tych przypadkach ciężkich, stosowanie prawda, leków biologicznych. Jest taki lek biologiczny, nazywa się dupilumab, który jest lekiem wynalezionym i w celu właśnie leczenia ciężkich i umiarkowanych postaci atopowego zapalenia skóry. Na szczęście w tej chwili w ramach programu B124 mamy możliwość leczenia chorych z ciężką postacią atopowego zapalenia skóry, ale podkreślam tylko z ciężką, a lek jest zarejestrowany i dla umiarkowanej, i dla ciężkiej. I w Polsce mamy możliwość zastosowania tego programu u osób powyżej 18 roku życia. Natomiast de facto lek jest zarejestrowany od 6 roku życia, czyli wydaje się, że normalne byłoby rozszerzenie tego programu lekowego właśnie o tych pacjentów młodszych, plus o tych pacjentów z umiarkowaną postacią, bo ta umiarkowana postać też się zaostrza do postaci ciężkiej, wtedy czasami mamy problem w ogóle z opanowaniem tej choroby.
To co wstrzymuje w takim razie rozszerzenie tego?
Ja myślę, że to jest wszystko kwestia finansów, dlatego że to są leki dosyć drogie, no bo to są już rekombinowane ludzkie przeciwciała monoklonalne, które niestety, ale są dosyć drogimi lekami, w związku z czym też jakby Ministerstwo Zdrowia patrzy na cenę leków i jak na razie i tak super, że się udało, że jest program, jest od grudnia, chyba od 20 grudnia 21 jest program leczenia chorych z ciężką postacią, natomiast czekamy teraz i szczerze mówiąc robimy wszystko, żeby udało się eskalować ten program na dalsze grupy, prawda, czyli na pacjentów z umiarkowaną i młodych.
No tak, a jak to w takim razie wygląda? Bo pani profesor powiedziała, że ta cena leku jest duża, czyli jaka? Jak możemy?
Ja nie wiem, dlatego że to jest tajemnica handlowa, to zależy, inna jest na rynku otwartym, myślę, że około nastu tysięcy.
Dobrze, dobrze. Dobrze, to w takim razie, jeżeli jest to łagodna postać, a później ta łagodna może przejść w tą taką najgorszą, to po co czekać? Nie lepiej leczyć te łagodne postacie?
Znaczy tak, muszą być oczywiście wskazania, dlatego że do terapii też to nie jest tak, że my każdego pacjenta wkładamy od razu na leczenie, prawda, z tak zwanej górnej półki.
Jeżeli mamy pacjentów, których możemy opanować innymi metodami, to oczywiście to stosujemy. Natomiast ten lek jest zarezerwowany i zarejestrowany stricte dla umiarkowanej ciężkiej postaci atopowego zapalenia skóry. Jego im nie można leczyć łagodnego, dlatego że nie każde łagodne przechodzi. Natomiast jeżeli mamy już taką postać umiarkowaną czy ciężką, to jak najbardziej trzeba jak najszybciej włączać, dlatego że to, co też pani powiedziała, to pozwoli na zredukowanie kosztów, bo po pierwsze zredukuje nam liczbę hospitalizacji, zredukuje nam liczbę zwolnień lekarskich, zredukuje nam wszystkie powikłania związane z AZS-em, zredukuje nam nieobecność w szkole dzieci i nieobecność w pracy, czyli zwolnienia lekarskie rodziców, w związku z czym de facto kosztowo nam się to absolutnie opłaca. Tylko mówię, to musi być w odpowiednim momencie dane. A poza tym opłaca nam się również, dlatego że włączenie leczenia ograniczy nam wszystkie jak gdyby inne powikłania atopowego zapalenia skóry, takie jak depresja, takie jak, prawda, leczenie potem depresji, wizyty u psychiatry, więc to wszystko jest samo nakręcające się koło. Jeżeli w odpowiednim momencie podamy prawidłowe leczenie, dobry, skuteczny lek, to tak naprawdę wszystkie koszty nam spadają, więc to jest oczywiście zachętą i myślę, że to Ministerstwo Zdrowia doskonale, doskonale pewnie wie i myślę, że w najbliższym czasie, no mamy taką nadzieję, uda się tych właśnie młodych pacjentów, przynajmniej od tego 12 roku życia, włączyć do programu lekowego. No bardzo byśmy chcieli, o to apelujemy.
Może pani profesor, właśnie osoby będące w ministerstwie nie zdają sobie sprawy z tego, że to hamuje rozwój, no w pewnym sensie, no bo to nie jest do wyleczenia, ale w pewnym sensie, żeby ta choroba nie postępowała do takiego najgorszego stadium. Ale ja jeszcze chciałam zapytać o taką rzecz, bo tutaj powinien pracować lekarz pierwszego kontaktu, alergolog i dermatolog. Te osoby powinny ze sobą współpracować przy leczeniu takiej osoby chorej na AZS. Czy tak się dzieje?
Powiem tak, jeżeli chodzi o stanowisko jak gdyby ekspertów, czyli jeżeli chodzi o wytyczne dotyczące leczenia, one są dokładnie opracowane wspólnie, interdyscyplinarnie przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne, Polskie Towarzystwo Alergologiczne, Pediatryczne i Towarzystwo Medycyny Rodzinnej. Więc wydaje się, że chociażby z tego konsensusu wynika, że ci specjaliści powinni ze sobą współpracować. Szczerze mówiąc, myślę, że w większych miastach czy w jakichś takich ośrodkach klinicznych to jak najbardziej ma to miejsce. Natomiast w mniejszych miastach czy w jakichś miastach powiatowych, gdzie mamy na przykład tylko na przykład pediatrę i dermatologa, to myślę, że gdzieś na pewnym poziomie te osoby ze sobą współpracują, ale generalnie nie jest to normą. Natomiast w dużych ośrodkach klinicznych jak najbardziej tak, dlatego że nam jest łatwiej. No każdy z nas wnosi coś, prawda, do tej diagnostyki, do leczenia tego pacjenta. Natomiast w mniejszych miastach, gdzie brakuje lekarzy, czy nie ma specjalistów, czy nie ma na przykład w ogóle specjalisty dermatologa, czy nie ma specjalisty alergologa, albo trzeba jeździć 100 kilometrów, to niestety, ale ten model nie działa.
Pani profesor, czy w każdym wieku można zachorować na AZS? Czy to jest choroba, która postępuje i możemy jej na początku nie zauważyć, zlekceważyć?
Generalnie można zachorować po trzecim miesiącu życia, czyli tak tam od wczesnego okresu dzieciństwa. To, co powiedziałam już wcześniej, że mniej więcej przed 15 rokiem życia około 60-90% Dzieci generalnie ta choroba powoli jak gdyby ustępuje i z tego mniej więcej kilka procent do 5% przechodzi w te atopowe zapalenie skóry osób dorosłych. To są z reguły pacjenci z bardzo ciężkim atopowym zapaleniem skóry albo pacjenci, gdzie ta choroba dotyczy głównie wtedy rąk i stóp, czy jak gdyby taki wyprysk na dłoniach i stopach, bo ona tak naturalnie przebiega. Natomiast czasami jest tak, że faktycznie atopowe zapalenie skóry nagle się objawia osoby 30-40-letnie, ale wtedy od razu u takich osób musimy myśleć w kierunku diagnostyki chłoniaka. I często tak jest, że pobieramy kilka biopsji, aż w końcu 10., 11 okazuje się, że faktycznie jest to chłoniak, czyli takie nagłe wystąpienie stanu zapalnego skóry, takiego właśnie przypominającego atopowe zapalenie skóry zawsze powinno być taką czerwoną lampą zarówno dla pacjenta, jak i dla lekarza.
A jaka jest świadomość społeczna?
Ja myślę, że w tej chwili dzięki mediom, dzięki państwu jest coraz większa. Plus jeszcze działają różnego rodzaju towarzystwa. Ostatnio było nawet takie badania ankietowe przeprowadzone przez Polskie Towarzystwo Chorób Atopowych. Ono chyba było w marcu, w którym okazało się, że praktycznie prawie 70% nastolatków właśnie z powodu atopowego zapalenia skóry odczuwa ciągły lęk, ciągły strach. Gdzieś tam dotyczy ten strach zarówno relacji rówieśniczych, jak i szkoły. No to już jest groźne, prawda? Jeżeli prawie 70% dzieci mówi, że boi się iść do szkoły, jest stygmatyzowane, wstydzi się swojego wyglądu, boi się odrzucenia, unika jakichś tam interakcji społecznych, prawda? Więc myślę, że jeżeli tyle dzieci aż odpowiedziało, czy tych osób młodych, no to znaczy się, że gdzieś tam, gdzieś oni się porozumiewają, są fora internetowe, prawda, jest Facebook, nie wiem, Twitter, Internet, ja to się tak dokładnie na tych wszystkich aż może nie wyznaję forach, na których ta młodzież jest, ale no gdzieś wydaje mi się, że dzieje się dużo, dużo, dużo w tej kwestii, zwłaszcza to sami pacjenci, prawda, dużo o tym mówią. No my gdzieś, gdzie możemy, też pacjentom pomagamy. Zresztą myślę, że w ogóle, jeżeli chodzi o świadomość co do atopowego zapalenia skóry, nie wiem, łuszczycy, czy innych, łysienia plackowatego, czy nie wiem, bielactwa, to coraz większa jest ta świadomość. Kiedyś to były w ogóle tematy tabu, ci pacjenci zamykali się w domu i to kończyło się często dosyć dramatycznie. No natomiast w tej chwili już mówi się o tym, pacjenci sami otwarcie mówią. No myślę, że nawet takich jak wrzucimy, prawda, na YouTube'a atopowe zapalenie skóry, to wyjdzie nam ileś tam różnych rozmów, które są przeprowadzone z pacjentami. Pacjenci nie boją się o tym mówić. To właśnie super, że mówią o tym, że pokazują swój problem. No, bo inni myślą, że ja jestem jedyny i to tylko mnie dotyczy. To jest tysiące takich pacjentów.
Pani profesor, jeszcze chyba ważne jest to, bo najważniejsza jest profilaktyka. Czy tutaj możemy stosować profilaktykę, żeby nie doszło do takiej choroby? Bo z tego, co tutaj pani mówiła, to zdaje się, że to jest genetyka, chociaż nie do końca potwierdzona.
I środowisko. Znaczy tak, genetycznie oczywiście, że tak, dlatego że są całe rodziny atopowe.
Potwierdzone to jest?
No, czasami jest tak, że w rodzinie jest właśnie wyprysk, atopowe zapalenie skóry, dychawica oskrzelowa, katar sienny, no gdzieś tam są całe, prawda, Te grupy jak gdyby pacjentów, które no, mają niestety w genach pewną mutację, która no, powoduje tego typu zmiany. Natomiast jeżeli chodzi o profilaktykę, to na pewno dziecko nie powinno przebywać w pomieszczeniu zadymionym. Na pewno nie jest wskazane, żeby w wczesnym okresie na przykład było dużo kaw, dywanów, wszystkich tych tak zwanych kurzołapów, na przykład te wszystkie takie zabaweczki jakieś tam z tymi plusze, takie, prawda, futrzane czy inne nie są wskazane. Natomiast z drugiej strony podkreśla się, że nie można też dziecka odcinać od naturalnego środowiska, czyli takie sterylne też chowanie dzieci też nie jest prawidłowe, bo te dzieci muszą ileś tych antygenów jak gdyby w przeciągu swojego okresu życia podłapać, że tak powiem, żeby wytworzyć pewnego rodzaju odporność. Więc to w żadną stronę nie należy, że tak powiem, przeginać, czyli tu żyć normalnie, natomiast mówię, no redukować właśnie palenie, bardzo silny czynnik, trzeba bardzo uważać. Nie powinno się używać na przykład jakichś bardzo tłustych olejków, prawda, bo to też jak gdyby podrażnia skórę. No oczywiście dzieci tak jak najbardziej emolientować, zwłaszcza jeżeli mają suchą skórę, ale to tylko powinny być kosmetyki apteczne, sprawdzone, a nie jakieś takie oliwki czy inne rzeczy, bo to nie jest zbyt, zbyt potrzebne.
Myślę, że też ważna jest informacja, o ile taką posiadamy, czy w wiejskim środowisku dzieci lepiej się chowają i tam te choroby mniej występują.
Tak, dokładnie. Taką posiadamy, była taka praca robiona kilka lat temu. Okazuje się, że właśnie w środowisku wiejskim jest mniej alergii, no po pierwsze mniej zanieczyszczone środowisko, po drugie dzieci z reguły chowane bardziej bliżej natury, tak w sposób bardziej taki normalny. Tych dzieci jest z reguły więcej w rodzinach, prawda, wiejskich, w związku z czym jakoś to tak dokładnie tam, że tak powiem, AZS jest mniejszym problemem niż w środowisku miejskim.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była profesor Irena Walecka, konsultant wojewódzki do spraw dermatologii i wenerologii województwa mazowieckiego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo pani redaktor, dziękuję bardzo państwu i żegnam się, do widzenia.
Forum Radia Rock Parada.